Dzień dobry, tutaj Serb i zaczynamy nową serię, czyli Windows X P. W dzisiejszym odcinku będziemy ogólnie nagrywać, jak zmieniam tapetę i ogólnie no takie, żeby spersonalizować sobie to bardziej. Na, y, poza kamerami spróbuję y, zainstalować jakiś inny motyw niż jest teraz, ale teraz spróbujmy może zobaczyć, czy jest jakiś inny motyw niż wcześniej, czy niż teraz. No bo niby ładny, ale no zawsze można sprawdzić, tak. A jeżeli laguje, to się nie dziwcie, ponieważ jest to Windows X P jednak. Eee, mój Boże! Dobra, ciul z tym. Kompozycja. Co to znaczy? Nie, nie chcę takiego. Wygląd. Dobra. Pierwsze, co tak naprawdę robimy, to jest pobranie tapety. No i tu się rozpoczynają schody. No bo ponieważ nie wszystkie strony się otworzą, zrobimy to inaczej. Zrobimy to przez serwer F T P. I pozwólcie, że stworzę najpierw serwer F T P na telefonie i do tego znajdę tapetę, którą bym chciał jak najbardziej. Dobra, znalazłem. Czemu FileZilla się nie otwiera? Dobra, serwer otworzony. Teraz tylko czekać na FileZilla, która nie chce się włączyć. I się pogniewamy zaraz, bo jest tu menadżer zadań? Jest menadżer zadań.
Ale okieko. E, pierdolę. O, jest! W końcu, tylko że coś czuję, że to będzie droga męki. Teraz na to trzeba poczekać. Ja pierdolę. I czekanie kolejnej kurwa godziny.